Witam ponownie. W tej części prezentacji chciałbym Państwu przedstawić, jakie czynności wstępne powinny być wykonywane przez biegłego rewidenta, który chce dokonać filtrowania dziennika operacji. Pierwszą czynnością powinno być sprawdzenie, czy kwota w dzienniku operacji jest zgodna z zestawieniem obrotów i sald. Ten widok konfiguracji, który ma ten konkretny dziennik, przedstawia, że kwota jest podliczona łącznie dla operacji winien i dla operacji ma. W związku z powyższym powinniśmy dokonać filtrowania na razie dla strony winien. W tym celu włączyliśmy przycisk Nowy widok, wybieramy filtr, konto winien. Troszeczkę to niestety trwa, ponieważ zbiór jest bardzo duży. I sprawdzamy, jaka jest wartość niepustych, a więc dodatnich i ujemnych wartości. Ze statystyki dostaliśmy informację, że to jest ze stu tysięcy, stu siedmiu tysięcy sześćset siedemdziesiąt dwie pozycje, czterdzieści tysięcy dziewięćset czterdzieści jeden występuje po stronie winien. Jest to dokładnie pięćdziesiąt procent wartości ogólnej. I tą wartość właśnie zaczynamy sprawdzać zestawieniem obrotów i sald. Jeśli wartość ta jest zgodna, możemy przystępować do dalszego procesu filtrowania. Gdyby okazało się przypadkowo, że wartość jest niezgodna, należy uzyskać dokładne informacje i wyjaśnienia powodu występowania rozbieżności. Jeśli plik jest niezgodny, wartość jest niezgodna, dalsze filtrowanie jest bez celu. Z punktu widzenia biegłego rewidenta dość istotne może być ustalenie, czy w zakresie kwot po stronie winien znajdują się wartości o pozycji pustej. Wartość jest pusta. Sprawdzamy, czy zapisy w dzienniku są prawidłowe. Okazuje się, że wartości pustych po stronie winien nie ma. To stanowi o prawidłowym prowadzeniu dziennika. Także dla biegłego rewidenta może być istotna informacja, czy po stronie winien poszczególnych zapisów jest brak daty dokumentów. Zatwierdzamy to. Oczekujemy na przeliczenie.
I musimy nadal wstawić puste i sprawdzamy, czy data dokumentu jest pusta. Się okazuje, że nie ma takiej daty. Sprawdźmy zatem, czy treść operacji, która powinna być wypełniona, jest pusta. Sprawdzamy to samo, włączamy jako puste i z tej informacji uzyskujemy dane, że ze stu siedmiu tysięcy pozycji jedenaście tysięcy pozycji dziewięćset osiemdziesiąt sześć występujących po stronie winien niestety w treści operacji nie zawiera. Wstępnie widzimy, że treści operacji nie ma wówczas, kiedy jest typ dokumentu z bilansu otwarcia. Tym paskiem bocznym możemy sobie to przeglądać, ale widzimy również, że w innych datach po dwunastego lipca, kiedy to nie dotyczy już typu bilansu otwarcia, również treści operacji nie ma. To może stanowić wytyk biegłego rewidenta do prowadzenia prawidłowości dziennika operacji. Zaprezentowano tutaj pewne przypadki elementów badania takiego wstępnego, który powinien moim zdaniem przeprowadzić biegły rewident. Dziękuję Państwu i zapraszam ponownie do strony internetowej w w w kropka filtrator kropka p l.